iLogic jest fantastycznym narzędziem wspomagającym czy automatyzującym codzienne prace. Natomiast pewnie zauważyliście, że w tej automatyzacji jest jeszcze pewien krok, który można by było usprawnić, czyli możliwość uruchamiania na przykład naszych reguł bezpośrednio z paska narzędziowego tutaj wstążki. Dlaczego? No bo zobaczcie, na przykład chciałbym uruchomić konfigurator tego systemu odpylania, to muszę tak, zapomniałem, że miałem wyłączoną zakładkę iLogic. Tu muszę przejść do formularza, zakładki formularzy, żeby uruchomić formularz. No i dopiero wtedy mam możliwość, powiedzmy tutaj, pełnego konfigurowania po prostu tego mojego elementu. Natomiast co zrobić, żeby ten dostęp do tej zakładki tutaj, do tego był gdzieś umieszczony chociażby na pasku narzędziowym. Robimy to w ten sposób, że wchodzimy najpierw do edytora VBA. Tu w edytorze VBA, zobaczcie, mam możliwość, no, mam dostęp do tak zwanego domyślnego projektu Visual Basica. Co znaczy? Znaczy, że ten projekt zawsze jest podczytywany do Inventora. Czyli cokolwiek tutaj, jakikolwiek kod makro umieścicie w tych modułach, tak w tym przypadku to jest taki makro, to ono zawsze będzie dostępne dla waszego Inventora. Gdzie ono się znajduje, ten plik? No zobaczcie, znajduje się po prostu na ścieżce dokumentów publicznych, w folderze Inventora, w podfolderze macros i to jest ten plik default IVB. No dobrze, mając ten plik, możemy go, ponieważ zawsze jest dostępny do Inventora, więc możemy w nim dodać kod, który będzie uruchamiał nam po prostu nasze jakąś regułę iLogicową. Więc tak, zobaczcie, mam tutaj pierwsza sekcja tutaj tego makra, tak naprawdę sprawdzę, czy jest załadowany po prostu add-in iLogica do Inventora. Domyślnie zawsze jest załadowany, ale w różnych konfiguracjach może być różnie, więc tutaj jest taka opcja, która pozwala Wam ten add-in po prostu tutaj odpowiednio uruchomić. Kolejny krok, tak naprawdę zdefiniowanie sobie, jak się będzie, w jakie nazwy reguły, którą będziecie uruchamiali. Możecie zarówno uruchamiać regułę wewnętrzną i wtedy do tego służy takie polecenie, albo uruchamiać regułę zewnętrzną i wtedy to polecenie w tym momencie będzie uruchamiało regułę zewnętrzną. Widzicie, ja to mam zdefiniowane, żeby uruchamiać regułę zewnętrzną i reguła zewnętrzna u mnie nazywa się formularz. A propos jeszcze zwróćcie uwagę, że jeżeli szukacie informacji, gdzie ten kod się znajduje, to tu na tej stronie, jeżeli wejdziecie do strony, z której to znalazłem, nie jest mój to pomysł na ten kod, zobaczcie, macie tu wszystkie informacje o tym, jak to jest zrobione i też jest tutaj link do pliku tekstowego, w którym po prostu ten cały plik tekstowy jest po prostu dostępny. Czyli klikając, zobaczcie, otwiera nam się plik tekstowy. Ja troszeczkę to zmodyfikowałem tutaj pod kątem nazwy reguły, ale generalnie wszystko inne powinno działać, więc myślę, że nie będziecie mieć problemów, żeby tą regułę tutaj, powiedzmy, ten kod wrzucić. To dobrze, mamy ten element zdefiniowany, mamy regułę zewnętrzną, która nazywa się formularz i tutaj ona będzie uruchamiana z tego właśnie polecenia, no ale musimy jeszcze mieć regułę zewnętrzną, zdefiniowaną regułę zewnętrzną.
Więc tu pamiętajcie, żeby zapisać zmiany. Zwróćcie uwagę, że reguła nazywa, ta makro nazywa się internal iLogic i nazywa się, a jest przechowane w module pierwszym, moduł 1. Za chwilę powiem, do czego to będzie potrzebne. Na razie spróbuję wrócić do Inventora. Zobaczcie, mam tutaj w zewnętrznych regułach, dodałem po prostu taką regułę o nazwie formularz, a w środku tak naprawdę uruchamiam regułę, znaczy uruchamiam regułę, która tak naprawdę uruchamia mi okno formularza. iLogic Form Show, pokaż formularz o nazwie Dust Collector. Bo tak nazywa się oczywiście tutaj mój formularz. Czyli tamta reguła, zobaczcie, już będzie nam działać, czyli zobaczcie, jeżeli wezmę ją, uruchomię, no uruchamia mi się po prostu ten formularz. No dobrze, teraz trzeba w jakiś sposób podczepić ten formularz tutaj do naszego paska narzędziowego. Jak to zrobimy? Zobaczcie, wchodzimy znowuż w prawym klawiszem myszy, klikamy w wstążce, wybieramy polecenia użytkownika. Zobaczcie, tu w sekcji makra pojawia nam się regułka. Od razu ma z ikonką, a ikonka skąd się bierze, za chwileczkę wam powiem, to może przypiszmy sobie, żeby ona tu się pojawiła. Zobaczcie, mamy ikonkę mniejszą, mamy też ikonkę, jeżeli wybiorę opcję button size, mogę też wybrać opcję większa. Czyli wtedy będzie wyglądała po prostu ta ikonka w ten sposób. I to jest mój formularz i zobaczcie, czyli kliknę, od razu mi po prostu uruchamia mój formularz, czyli mogę szybko dostać się do moich poleceń. Teraz tak, domyślnie, jeżeli będziecie mieli zdefiniowanego żadnej ikonki, to pojawi Wam się taka domyślna zastępcza ikonka. To zobaczmy, a nie, nie będzie. Więc co zrobić, żeby mieć takie ładne ikonki? No musicie tą ikonkę sobie zdefiniować. Wystarczy wziąć dowolny edytor tekst graficzny i musicie zdefiniować dwie ikonki. Jedna o rozmiarze 32 na 32, druga 16 na 16. Te ikonki zapisujecie w plikach BMP w folderze, który Wam pokazywałem wcześniej, obok tutaj tego waszego pliku IVB. I zwróćcie uwagę, po co kazałem Wam zwrócić uwagę na nazwę moduł pierwszy, kropka, internal iLogic name, czyli mamy w którym module, do którego modułu dotyczy ta ikonka i do którego makra w module ma się odnosić. W tym momencie moduł 1, internal iLogic i później po kropce, zobaczcie, piszecie large dla ikonki 32 na 32, a small dla ikonki 16 na 16. I to wszystko. Tak naprawdę, zobaczcie, uruchamiam Mój formularz jednym kliknięciem. No i w ten sposób mam dostęp do po prostu szybko mojego formularza. Lub też jakichś innych makr, które chcecie, czy powiedzmy reguł iLogic, które chcecie uruchamiać, żeby po prostu szybciej przyspieszyć pewne operacje, albo ułatwić uruchamianie tych reguł dla użytkowników, którzy troszeczkę mniej się znają na Inventorze czy używaniu iLogica, a chcieliby korzystać z waszych konfiguratorów, czy jakichś reguł, które usprawniają po prostu wasze codzienne zadania. To wszystko, co chciałem dzisiaj wam pokazać. Tak, jeżeli macie pytania, oczywiście śmiało kontaktujcie się ze mną i zapraszam na kolejną prezentację.